Cześć! Zapraszam na kolejny odcinek tłumaczeń, tylko że na opak. Dzisiaj przedstawię wam rzeczy, które mogą wydawać się błędami tłumaczy, ale nimi nie są. Posiłkuję się wyłącznie waszymi uwagami pod poprzednimi odcinkami tej serii, więc chciałam wam przy okazji bardzo podziękować za ten ogromny odzew, jakim się ona cieszy już od kilku miesięcy. Ale przejdźmy do przykładów. Pierwszą, najbardziej mieszającą w głowie rzeczą jest to, że w The Sims 3 bezpański pies lub kot może iść do domu. Zawsze cisnęłam z tego niezłą bekę, ale powiem wam, że w polskiej wersji ma to nawet odrobinę więcej sensu niż w oryginale. Już zostańmy przy tym psie. Po polsku jest on bezpański, a nie bezdomny. Więc biorąc pod uwagę samą budowę tego słowa, a nie to, jak jest z reguły rozumiane, nie możemy założyć, że ten pies nie ma domu. A może mieszka w willi z basenem, ale po prostu nie ma pana. Może jest samowystarczalny, ha? Nie oceniaj, póki nie poznasz. Za to w angielskiej wersji już nie można sobie debatować, czy ten pies ma dom, czy nie. Tam określenie stray dog z definicji wskazuje na to, że zwierzę jest bezdomne, że żyje na ulicy. Zatem stray dog is going home jest o wiele bardziej zabawne niż nasza polska wersja. No ale można też założyć, że jego domem jest jakiś krzak, śmietnik czy coś. I może jeszcze przeanalizujmy, skąd taka forma w ogóle się wzięła. Otóż te komunikaty, że ktoś idzie do domu, są generowane na podstawie skryptu, gdzie mamy imię Sima plus idzie do domu i dotyczy to również zwierzaków. Dlatego określenie bezpański pies jest traktowane jako imię i tak po prostu wklejane do tego gotowego schematu. A więc jest to przeoczenie twórców, nie tłumaczy. Było kilka komentarzy o tym, że w Simsach co i raz mamy pidżamę zamiast piżamy. Bardzo mnie te uwagi zaskoczyły, bo mnie nawet jako dzieciaka to słowo nie dziwiło. Otóż pidżama to po prostu starsza wersja piżamy, której nadal się czasem używa, więc obie formy są poprawne, jak najbardziej. Przecież jest nawet polski zespół punkowy z pidżamą w nazwie. Jedyne, do czego można się tu ewentualnie przyczepić, to pewna niekonsekwencja i przemieszanie w używaniu jednej lub drugiej formy. Wielu z was zżerała ciekawość, czy dwójkowe ssij twarz zostało odpowiednio przetłumaczone. No to ja wam mówię, że tak. W oryginale mamy suck face, więc jest to dosłowne tłumaczenie. Mnie bardziej niepokoi angielska nazwa tej interakcji. Ssanie twarzy kojarzy się bardzo pejoratywnie z takim chamskim obściskiwaniem się w miejscu publicznym, czy po prostu całowaniem się na oczach kogoś, komu to przeszkadza. A ta interakcja w grze jest jednym z ładniejszych pocałunków, takim filmowym, uroczo niezdarnym, z uniesioną nóżką i w ogóle. Więc nie rozumiem, dlaczego akurat tak ją nazwano. Nie pasuje mi to. Jak dla mnie nazwy interakcji namiętny pocałunek i ssij twarz powinno się zamienić. O wiele bardziej by to pasowało. Koleżka Sochański bardzo się zdziwił, że gra nie zmienia za niego damskiego nazwiska na męskie.
I to jest tak oczywiste, że aż szkoda gadać, ale stwierdziłam, że mogę to wytłumaczyć, a przy okazji rzucić wam jakimś faktem. Sama posiadam nazwisko z końcówką zależną od płci, więc robiąc swoją rodzinę w Simsach już od jedynki zawsze skracałam je do wersji uniwersalnej. Nawet jeśli to sprawiało, że w mieście były dwie niespokrewnione rodziny o nazwisku Nowak. Ale od dawna byłam ciekawa, w jak wielu językach istnieją takie nazwiska. Okazuje się, że występują one właściwie tylko w językach słowiańskich, czyli właśnie polskim, ale też czeskim, słowackim czy bułgarskim. Języki słowiańskie są raczej mniejszością wśród wszystkich języków, a w angielskim nie ma w ogóle mowy o takim rozróżnianiu nazwisk, na co wskazuje na przykład to, że polskie nazwiska, chociażby w USA, są sprowadzane do wersji męskiej, która przypisywana jest też kobietom, dla uproszczenia. Dlatego twórcy nie wpadliby na coś takiego, a nawet jeśli, to nie wiem, w jaki sposób zmiana nazwiska na płeć przeciwną miałaby się dziać automatycznie. Można by było zrobić takie ustawienie, że jeśli w grze urodzi się sim płci męskiej, to ma nazwisko po ojcu, a jeśli żeńskiej, to po matce, ale dla znacznej większości graczy na całym świecie nie miałoby to absolutnie żadnego użytku i żadnego znaczenia. Też zdarza się, że ludzie pytają pod moimi filmami o modzie na nazwiska do The Sims 4, czy dodałam tam konkretne nazwisko, które ma formę osobową. A ja specjalnie wybierałam te uniwersalne jak Sobczak, Lis czy Stankiewicz, żeby nie było takich smaczków jak na przykład Ryszard Młynarska. Chociaż w The Sims 3 nazwisko można łatwo zmienić w ratuszu, a w The Sims 4 jeszcze łatwiej, bo wystarczy wejść w Stwórz Sima przez szafę czy lustro i można sobie wpisać odpowiednią końcówkę. Taka mała wskazówka. Ostatnia rzecz to coś, co mnie nawet do głowy nie przyszło, a kilka osób zwróciło na to uwagę w komentarzach. Czyli to, że dziecko brata naszego Sima jest określane siostrzeńcem lub siostrzenicą zamiast bratankiem lub bratanicą. Fakt, że po polsku jest wyraźne rozróżnienie, ale w angielskim nie. Tam jest po prostu nephew albo niece. I nikogo nie obchodzi, czy to jest dziecko brata czy siostry. Pewnie nawet skrypt nie pozwalał tłumaczom na to, żeby to rozróżnić, dlatego przetłumaczyli to na siostrzeniec i siostrzenica. Czasem jest tak, że w fabule jakiegoś serialu, kreskówki czy nawet gry występuje dziecko rodzeństwa jakiegoś bohatera i jeśli nie jesteśmy w stanie dowiedzieć się, czy jest to dziecko brata czy siostry, to domyślnie jest to tłumaczone na siostrzeniec, ponieważ to słowo jest podstawowym określeniem, a bratanek, nie mylić z Brajanek, to taki tryb zaawansowany, powiedzmy. I dokładnie tego samego zabiegu dokonano też w Simsach. Zresztą ja nawet w Polsce czasem słyszę, że ktoś mówi siostrzeniec na syna czyjegoś brata, bo kto by się tam zastanawiał, czyje to jest. No dobrze, to będzie tyle. Mało przykładów, dużo ględzenia. Następny odcinek oczywiście za 2 miesiące. Dziękuję bardzo za oglądanie, subskrypcję, dziękuję, mam nadzieję, że czego nie słyszałam. I widzimy się w następnym. Pa!